Cześć kochani, bardzo się cieszę, że tu jesteście. Zapraszam Was dzisiaj do Action, ale na wyjątkowy przegląd, bo pojawiło się naraz tyle nowości do kuchni, że stwierdziłam, że będzie dzisiaj troszeczkę tematycznie i pokażę Wam dziś właśnie je. Oprócz nowych sprzętów zobaczcie urocze etażerki, sporo pojemników i akcesoriów, są też nowe lunchboxy, ostrzałki do noży oraz wiele modeli kubków. Jest też nowa chemia i sosy na grilla. Przed Wami bardzo ciekawy odcinek, już nie mogę się doczekać i lecimy. Przegląd nowości zaczniemy od sprzętów. Na półkach właśnie pojawił się ten wielofunkcyjny siekacz marki Petra, marki, której w sumie coraz więcej jest w Action. Taki siekacz ułatwi Wam przygotowanie posiłków, posiada ostrza ze stali nierdzewnej i też taki wygodny pojemnik, do którego od razu trafiają te posiekane składniki. Dzięki niemu szybko potniecie warzywa w takie cienkie i długie słupki, na przykład cebulę, cukinię czy buraka. Jest też ostrze do krojenia w takie grubsze słupki. Świetna sprawa do szybkiego przygotowania frytek, ale też i pocięcia papryki czy tam marchewki. I jeszcze w zestawie znajdziecie dwa ostrza do cięcia w plastry o dwóch różnych grubościach. Idealne do zrobienia szybkiej mizerii z ogórków, do pomidorów czy talarków z ziemniaków. Naprawdę fajnie zapowiadający się sprzęt właśnie jeśli chcecie usprawnić wasze pracę w kuchni, tam zrobienie sałatki czy dań składających się z kilku warstw są już dostępne w Action za 40 zł. Na półkach pojawiły się także bardzo stylowe etażerki. Są wykonane w całości ze stali nierdzewnej, mają dwa poziomy, no i na uwagę na pewno zasługuje tu ten uroczy uchwyt w kształcie serca. Etażerki są naprawdę niewielkie, no ale właśnie mogą się przydać na jakieś takie drobne przekąski, owoce czy ciasteczka. Tak podane na pewno zrobią wrażenie na gościach, no i też ozdobią wasze stoły. Do wyboru mamy dwa kolory, są złote i też srebrne, jeśli akurat bardziej pasują Wam do zastawy. Bardzo ciekawa nowość, za którą zapłacicie 25 zł. Pojawiły się też takie zestawy dwóch misek, są wykonane ze stali nierdzewnej, no i dodatkowo posiadają od razu przeźroczystą pokrywkę, dzięki czemu żywność oczywiście pozostanie na dłużej świeża. No i słuchajcie, właśnie często w sklepach są miski bez żadnej pokrywki, potem w kuchni gdzieś tam szukamy, czym by tu je przykryć. A tu proszę, od razu taki gotowy zestaw. Miski mają 320 ml pojemności i zapłaćcie za nie 10 zł. Zerknijcie też na te zestawy sztućców, są wykonane ze stali nierdzewnej i to, co na pewno zwraca uwagę, to fakt, że mają one bardzo elegancki wzór w prążki. W środku są 4 noże, widelce, łyżki i łyżki deserowe i do wyboru są zestawy złote i srebrne. Ich cena to 45 zł. Na półkach są też już nowe modele kubków, są wykonane z porcelany, mają 400 ml pojemności, no i są z uroczymi motywami aż w trzech wariantach. Mamy tu takie spokojne, stonowane akcenty kolorystyczne, możecie je też mieć w zmywarce i za sztukę zapłacicie 12 zł.
I znowu dostępne w Action są te minutniki. Możecie je postawić na stojaku albo przyczepić, słuchajcie, do drzwi lodówki, bo tył tych minutników jest właśnie magnetyczny. Posiadają one także ekran LCD, no i działają na baterię. Wiem, że teraz sporo piekarników ma już w sobie te minutniki, ale jeśli wolicie właśnie takie klasyczne, to znajdziecie je w trzech kolorach: w białym, czarnym albo takim różowym. Zapłaćcie za nie 10 zł. Kolejna nowość w dziale kuchennym to te zestawy sztućców, ale one są dla dzieci, są wykonane ze stali nierdzewnej i w środku mamy nóż, widelec i dużą łyżkę. Myślę, że to będzie bardzo przydatny zestaw, jeśli nie chcecie już, by dzieci jadły plastikowymi, ale jeszcze z tymi dużymi sztućcami mogą odczuwać dyskomfort. Te są naprawdę dobre jakościowo, no i też mniejsze rozmiarowo niż te zwykłe sztućce. Dodatkowo na dole mają jeszcze takie urocze motywy ze zwierzątkami i do wyboru mamy też dwa warianty. Zestawy są już dostępne za 13 zł. I zaraz obok za 12 zł znajdziecie nowe ostrzałki do noży. Posiadają one taką ceramiczną tarczę ścierną, która ma dawać właśnie tą wyjątkową ostrość nożom, a podstawa ma antypoślizgową gumę. Zerknijcie też na te nowe pojemniki na kanapki. Będą na pewno dobrym zakupem, by zabrać ze sobą te kanapki do pracy, na wycieczkę czy do szkoły. Tak w ogóle, dziś ostatni dzień szkoły. Jakie macie takie najfajniejsze wspomnienia ze szkoły? Napiszcie w komentarzach, jestem bardzo ciekawa. I powiem Wam, że dzisiaj tak szłam za dziewczynami, które trzymały te świadectwa. Jech, no naprawdę szkoda, że tak nie doceniamy tego czasu, nie? Że tak szybko chcemy być dorośli. A pojemniki są dostępne w kilku kolorach, mają sporo przegródek, jeszcze jest tam taki pojemnik na sos. Całość jest wykonana z tworzywa sztucznego i są one już dostępne za 13 zł. No widzicie, a ja swojego pierwszego lunchboxa kupiłam no lata temu za 70-90 zł. Szkoda, że wtedy nie było tego sklepu. Kolejny powrót, a mianowicie zestawy dwóch woreczków do przechowywania żywności. Są one wielokrotnego użytku, o dwóch różnych wielkościach. Mogą Wam się przydać na jakieś przekąski, orzechy, ciasta czy owoce. Spokojnie też możecie w nich zamrażać i wkładać do lodówki. Do wyboru też mamy kilka kolorów. Kupicie je za 5 zł. Ponownie dostępne są też te słoiki, niewielkie, ale na pewno znajdziecie dla nich jakiś pomysł, co by tam przechować. Pamiętam nawet, że na naszej grupie na Facebooku jedna z pań pięknie przechowała tam kolorowe posypki. Miała takich kilka słoiczków, jeden obok drugiego. Ślicznie to pamiętam wyglądało. Pojemniki posiadają pokrywkę z drewna akacjowego. One są bez uszczelki i mają 250 ml pojemności. Za sztukę zapłacicie 4 zł i 50 groszy. Kochani, w Action pojawiła się też cała nowa seria słoików. Tu lecimy po kolei, bo mają kilka rozmiarów i kształtów. Są wykonane z grubego szkła i posiadają szczelną zakrętkę z uszczelką. Tu wyjęłam tą kartkę ze środka, bo właśnie chciałam Wam pokazać dokładnie ich kształt. Moim zdaniem jest no trochę taki inny, ciekawy przez tą właśnie nakrętkę. Najmniejsze słoiki mają pół litra pojemności i kupicie je za 8 zł. Większe mają 750 ml i one kosztują 9 zł.
A za jednolitrowe zapłacicie już 12 zł. Następnie mamy troszkę wyższe i takie bardziej pociągłe, są 1,5-litrowe, ich cena to 14 zł. A do jakichś przetworów możecie użyć te dwulitrowe, również za 14 zł. I już ostatnie to słoiki dedykowane do makaronu, do spaghetti, takie wysokie i smukłe, mają 2 litry pojemności i one są już dostępne za 18 zł. I na chwilę tylko przeskoczymy na chemię, bo pokazały się tu nowe zestawy od marki, która powoli wkracza nam do Action. Jest to zestaw do czyszczenia grilla. W środku znajdziecie rękawiczki, torbę i taki półlitrowy środek czyszczący. No i ten zestaw pomoże Wam usunąć zabrudzenia i ten tłuszcz z grilla. Kupicie je za 13 zł. A w sprzątaniu kuchni pomocne mogą być też takie nowe ściereczki z mikrofibry. Mają 40 na 60 cm i ten model naprawdę, słuchajcie, jest gruby. Są one już dostępne za 9 zł. Do działu kuchennego powróciły też łyżki cedzakowe. Są wykonane ze stali nierdzewnej, no i też powracają z taką jakąś ulepszoną jakością. Kupicie je za 7 zł. A dla młodych pojawiły się te butelki na napoje, mają pół litra pojemności i są wykonane ze stali nierdzewnej. Do wyboru mamy tu kilka motywów z tych najpopularniejszych bajek. Ich cena to 35 zł. I na półki powróciła taka najprostsza biała porcelana. Była już w Action i jest znowu dostępna. Mamy tu z niej kubki, które kupicie za 5 zł i w tej samej cenie są również małe talerzyki śniadaniowe. Możecie też kupić takie miseczki. Całą tą zastawę możecie spokojnie mieć w zmywarce i podgrzewać w kuchence mikrofalowej. Za te mniejsze miseczki zapłacicie 8 zł, a już 10 zł kosztują takie większe miski. I największe, idealne na przykład na sałatkę, kupicie za 19 zł. I skoro mamy sezon letni, to chciałabym Wam tylko przypomnieć, że w Action są naprawdę bardzo ładne zestawy szklanek na napoje, na wodę. Za te 3 sztuki w bardzo stylowym kształcie zapłacicie zaledwie 12 zł. Tu troszeczkę prostsze, również w zestawie znajdują się 3 sztuki wysokie ich cena to 13 zł. A jeśli wolicie, żeby coś na nich się działo, to te mają taki wzór w prążki. W zestawie znajduje się 6 sztuk i kupicie je za 14 zł. Troszeczkę mniejsze, identyczne, również 6 sztuk, kupicie za 9 zł. A tu już takie najprostsze, w zestawach również po 6 sztuk za 13 zł.
I tu już kolejny powrót, a mianowicie te bardzo niewielkie szklanki do espresso, zaledwie 80 ml, mają wdzięczny taki żebrowany wzór. Za sztukę zapłacicie 3 zł i 50 groszy. Ponownie dostępne są te zestawy trzech kieliszków do wina, proste, klasyczne, ale bardzo wdzięczne. Ich cena to zaledwie 8 zł. Kochani, zerknijcie teraz na wyjątkowo kolorową i uroczą kolekcję dla młodych. Są tu zarówno miski i kubki, a ja w międzyczasie zachęcę wszystkich do dołączenia do naszej actionowej grupy na Facebooku. To tam właśnie polecamy rzeczy, które warto kupić w Action, no i też odradzamy te, na które szkoda pieniędzy. Agatka na przykład pokazała nam swój wazon. One są akurat świeżą nowością w sklepie. Kupicie je za 30 zł. Agatka jeszcze napisała, że naprawdę ciężko jej było zdecydować się na jeden z trzech wariantów. Ostatnio też dosłownie same pozytywne komentarze zebrały te słuchawki dedykowane dla dzieci. Pisaliście, że mają taki czysty dźwięk, że są dosłownie niezniszczalne. No i niektórzy mają je nawet kilka lat, że super działają, że dzieci są zadowolone, to jest najważniejsze. Więc kochani, jeśli chcecie być na bieżąco, inspirować się i wiedzieć, co warto kupić, to to jest dokładnie ta grupa i link do niej znajdziecie jak zawsze w pierwszym komentarzu pod filmem albo w opisie filmu. A tu już widzicie naczynia dla najmłodszych, idealne na czas nauki jedzenia są kubki, miski albo za 13 zł takie zestawy trzech talerzy z antypoślizgowym spodem. I jeszcze na koniec chciałabym Wam pokazać przyprawy na grilla, bo też jest ich sporo w Action. Możecie na przykład wypróbować takich gotowych sosów na przykład do sałatki Cezar za 7 zł. Są też zestawy tych trzech ostrych sosów za 10 zł. Tu jeszcze sosy na przykład do burgerów za 7 zł i 60 groszy. I jest też kilka propozycji od naszej rodzimej marki Roleski. Te sosy są za 5 zł i 70 groszy. Tu jeszcze dedykowane do hamburgerów i hot dogów, również po 5 zł i 70 groszy. W tej samej cenie jest także sos czosnkowy. A musztarda sarepska kosztuje tu 2 zł i 80 groszy. I kochani, na dziś to już wszystko. Dajcie znać w komentarzach, czy lubicie takie właśnie tematyczne przeglądy, też czy coś Wam wpadło w oko. Bardzo Wam dziękuję za te kilkanaście minut razem. Mam nadzieję, że się dobrze bawiliście. Życzę Wam udanego i słonecznego weekendu. Trzymajcie się cieplutko. Pa!